Cześć, witam Was serdecznie na moim kanale Mikołaj Paweł Cichecki. Porozmawiajmy o sporcie. W dzisiejszym odcinku znów specjalnie dla Was skomentuję powołania Michała Probierza. Co jakiś czas będę spoglądał tam na dole mój, na mój monitor z uwagi na to, że ciężko jest zapamiętać dwadzieścia siedem nazwisk, a kilku piłkarzy Michał Probierz nie powołał, kilku dał szansę, no bo selekcjoner naszej reprezentacji jakby cały czas od samego początku lubi zaskakiwać, chce niektórych piłkarzy wykreować. Czasem są to nietrafione powołania, tak jak w przypadku Pedy, lub czasem po prostu powołuje Kowalczyka, trafia on do kadry, jakby ma obycie z reprezentacją i wraca do młodzieżówki, a czasem jest tak jak z Urbańskim, który trafił do tej reprezentacji i się zadomowił. Taka jest kolej rzeczy, choć kilku dziennikarzy no, powołanie między innymi Oyedeli zszokowało, czy brak Grabary. Mnie aż to tak nie zszokowało. Najwidoczniej Michał Probierz chce być pewnego rodzaju takim wizjonerem. Pamiętamy, kiedy Kozłowski był powoływany, również wielu było zdziwionych, krytykowało tą nominację. Okej, Kozłowski rozegrał więcej spotkań od byłego zawodnika Manchesteru United, ale coś pewnie selekcjoner w tym piłkarzu widzi. Ja powiem Wam szczerze, że jak obejrzałem tego zawodnika w, no, przez te sto minut i ostatnio wysokości stadionu Łazienkowska trzy, to mógł się podobać. Tracił piłkę, ale później bez problemu odzyskiwał. Widać było u niego tą technikę, no i także to, że ten piłkarz był wyszkolony w innym systemie. Na pewno cieszą powroty Kapustki i Kozłowskiego do reprezentacji. Może szokować oprócz powołania Ameyaw również to, że Moder znalazł się w reprezentacji. Mamy Skrzyp, Skrzypczaka, czyli piłkarza Jagiellonii Białystok, plus do tego Ameyaw, który zasłużył na powołanie, a wypadli, nie ma Bogusza, Śliża, Buksa z uwagi na kontuzję nie przyjechał. Kibice są rozczarowani, że Kozubal nie dostał tego powołania. No i teraz, moi drodzy, Będę komentował powołania Michała Probierza tak chronologicznie. Bramkarze. Tutaj znów y, trener polskiej reprezentacji zaufał Skorupskiemu, również Bułce, Drągowskiemu i Mrozkowi. Nie ma Grabary. No to jest pewnego rodzaju kolejna kontrowersja, no bo ten bramkarz cały czas grani, broni wyśmienicie w Wolfsburgu. Wojtek Szczęsny nie zdecydował się na powrót do reprezentacji. Po tym, gdy wznowił tą karierę klubową, zakomunikował Michałowi Probierzowi, że jednak chce się skupić na grze w Barcelonie, więc dalej będziemy mieli tutaj rywalizację o bluzę numer jeden między Bułką a Skorupskim. Najwidoczniej Michał Probierz jednak w tym momencie uznaje, że o tą bluzę numer jeden walczą Skorupa, Bułka i Drągowski, a młody utalentowany Mrozek jest tym takim czwartym golkiperem do treningu. Jeżeli chodzi o obrońców, no to Bednarek, Dawidowicz, Kiwior, czyli to jest jakby taka trójka, bym powiedział, piłkarzy takich pewniaków, którzy będą pewnie w trójce grać, mimo tego, że Kiwior mało gra w barwach Arsenalu Londyn, ale tak jak powiedział Jerzy Brzęczek, czasem selekcjoner musi czasem niektórych, niektórym piłkarzom ufać, stawiać na nich, pomimo tego, że mają problemy w klubie, no bo jednak obrona musi być zgrana, pomimo tego, że Kiwior, no pamiętacie, w ostatnim czasie po tych spotkaniach, które oglądaliśmy we wrześniu, no to był jednym z przegranych. No i jest Piątkowski, gracz Salzburga, który mo- moim zdaniem, mam nadzieję, wykorzysta szansę, biorąc pod uwagę te problemy Kiwiora, jeżeli chodzi o brak gry w barwach Arsenalu, no to, no to Piątkowski może, może wykorzystać tą gorszą dyspozycję Kiwiora, no i liczę na to, że dostanie szansę w tych najbliższych spotkaniach. Jak patrzę tu na kolejnych rezerwowych, no to Walukiewicz nie zawiódł, jest znów. Puchacz to zawsze jest taki wieczny re- rezerwowy, gra w nowym zespole Holstein. Jest Bartosz Bereszyński, który jest zarówno może na prawej i na lewej stronie grać jako jeden z tych weteranów, piłkarzy, który w kadrze nigdy nie zawiódł, cały czas jest. No i mamy Skrzypczaka, czyli za, w ostatnim czasie Jagiellonia Białystok jakby poprawiła swoją pozycję w lidze. Ten piłkarz jakby w ostatnim czasie również nabrał doświadczenia grając w europejskich pucharach, jest wiodącą postacią. Biorąc pod uwagę to, że Wieteska wypadł, no to teraz czas na byłego zawodnika Lecha Poznań, żeby do, dostał, dostał szansę.
Więc można powiedzieć, że bramka, obsada bramki i również obrony, no to nie ma tutaj kontrowersji. Gdy spojrzymy na pomocników, no to Urbański, Zieliński, Sebastian Szymański, no to, no to są nasi jakby, bym powiedział, no to są żołnierze Michała Probierza, to, to są pewniacy w tej talii selekcjonera polskiej reprezentacji. Wśród pomocników oczywiście są na stronie P Z P N zaznaczeni także wahadłowi, więc, więc mamy Przemysława Frankowskiego i Zalewskiego, czyli kolejnych pewniaków. Zawodnik Romy, mimo tego, że nie gra w Rzymie, no to jednak taką pozycję w kadrze Michała Probierza sobie zbudował, że nawet nie grając może być postacią wiodącą. Powołanie Piotrowskiego nie dziwi i Kamińskiego, a tutaj jest wielka krytyka wobec Modera, no bo gracz Brighton nie gra regularnie. Pamiętamy, że Michał Probierz mówił o tym, że piłkarze powinni grać regularnie, ale widać, że w przypadku właśnie Kiwiora, Modera, Michał Probierz jakby ma, stosuje tą zasadę, którą kiedyś stosował Jerzy Brzęczek, gdy właśnie Bednarek i Błaszczykowski, Grosicki nie grali, tych piłkarzy powoływał, no i później Bednarek w końcu w, ta, w tamtym czasie odzyskał miejsce, ale to jest pewnego rodzaju kontrowersja, no bo nie gra Moder, Moder powinien zostać w domu, Bogusz powinien tutaj przyjechać, więc wcale nie, nie dziwi mnie te zbulwersowanie, więc, więc tutaj mamy wobec niektórych piłkarzy taryfę ulgową, wobec Modera, a wobec niektórych jak Bogusza, no jest taka sytuacja, miał jedną szansę, nie dał rady, wyleciał. No ale jak widać, byłemu zawodnikowi Lecha Michał Probierz bardziej ufa. No i tutaj mamy powrót i zarówno Kapustki, i Kozłowskiego. Mnie najbardziej cieszy powrót zawodnika Legii Warszawa, no bo pamiętamy, że Kapi przecież dwa razy miał zerwane więzadła. Już się wydawało, że odkrycie kadry Adama Nawałki nie powróci do reprezentacji, a ten początek sezonu miał wyborny. Biorąc pod uwagę to, że Legia w ostatnim czasie zawodzi, no to jednak Kapustka nie zawodzi i teraz do tej kadry Michała Probierza trafia bardziej jako taki środkowy pomocnik, który Eretiego zastąpił w ostatnim czasie w Legii. Kiedyś, gdy Kapustka zachwycał nas w kadrze Adama Nawałki, to byliśmy przyzwyczajeni, że bardziej był takim skrzydłowym, no ale wiadomo, że z biegiem czasu Gdy jakby odbudowywał się po tej, po tej kontuzji, trochę zmienił swój profil, zaczął grać na innych pozycjach, więc tutaj mamy Kapustkę za Śliża, wygląda na to, i Oyedele również za tego piłkarza. Skoro gracz Atalanty nie, Atlanty nie, jakby nie wykorzystał tej szansy swojej, no bo Michał Probierz na tego piłkarza od samego początku postawił, no ale nie ma teraz Romańczuka i tych zawodników. Widać, że w środku pola obecnie Michał Probierz przed startem eliminacji w czasie Ligi Narodów no, szuka nowych rozwiązań. No, z tych takich defensywnych zawodników, no to Piotrowski jakby się w tym momencie obronił, a Romańczuk, Śliż czy wcześniej Dziczek wypadli z tej kadry, czy jeszcze wcześniej Damian Szymański, więc to teraz jest duża szansa dla Kapustki, żeby ten powrót do kadry był udany. No i ciekawe, jak się zaprezentuje Max Oyedele. Powiem Wam szczerze, że tego dwudziestolatka po tym, gdy został powołany, spotkała niesamowita krytyka, no bo w tym momencie, kiedy on podpisał kontrakt z Legią, odbudowywał się w drużynie wojskowych, swoją szansę miał Gonzales, Celiak, ale ci piłkarze nie wykorzystali swojej szansy, gdy już jakby był na odpowiednim poziomie tym fizycznym, dostał szansę od Feio, no i w spotkaniu z Pogonią i szczególnie z Górnikiem Zabrze wykorzystał tą szansę. Pamiętajmy o tym, że ten piłkarz, gdy jeszcze był zawodnikiem Manchesteru United, w czasie tego okresu przygotowawczego walczył, próbował wygrać tę rywalizację i, i zostać tam w barwach Czerwonych Diabłów dalej na dłużej. Nie udało się, pojawiła się oferta z Legii Warszawa, trafił tutaj do wojskowych, a wiadomo, że gdy jesteś piłkarzem Legii, no to łatwiej ci jest zadebiutować w reprezentacji. Ten piłkarz grał w tych kadrach młodzieżowych, uchodzi za wielki talent, więc, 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 więc ten zawodnik, który, który podobnie jak Matty Cash mówi po angielsku, no bo w Anglii się wychował, to w tym, tym, tym spotkaniu z Górnikiem no pokazał, tak jak mówię, niesamowitą jakość, odbiór mógł się podobać, tą pewność siebie, no i także technika może się podobać. Od razu było widać w czasie tego spotkania, że to jest piłkarz z innej planety, że to jest taki zawodnik niewyszkolony u nas tutaj w Polsce, tylko w Anglii. A Michał Probierz, oglądając tego piłkarza, pewnie coś w nim dostrzegł. A tutaj wielokrotnie opowiadałem, że selekcjoner, trener polskiej reprezentacji powinien być wizjonerem, widzieć więcej niż inni. No i tak czasy Adama, bardziej Leo Beenhakkera były takie, że takim wizjonerem Leo był i potrafił właśnie wymyśleć Bronowickiego, Golańskiego, Pazdana, Zahorskiego. Oczywiście te powołania, te transfery nie zawsze w odpowiednim momencie były dobre, no bo Zahorski jednak zawodził, ale już Bronowicki, Golański czy później Pazdan dawali radę, szczególnie Pazdi grał na wysokim poziomie za czasów Adama Nawałki. No pamiętam, Adam Nawałka no, wymyślił Kapustkę, również postawił na Pazdana, Jodłowca, no szukał takich piłkarzy nieoczywistych. Paulo Sousa był takim tym wizjonerem, znalazł Kozłowskiego, postawił na Kasza, dał szansę Zaleskiemu, który dopiero jakby w tej kadrze zadomowił się za czasów, wykorzystał szansę Michała Probierza. Jak tutaj widać, że Michał Probierz próbuje, stawia na danych piłkarzy. Ja pamiętam, jak właśnie selekcjoner polskiej reprezentacji, kiedy był trenerem Jagiellonii Białystok, wyobraźcie sobie, że także był wielokrotnie krytykowany odnośnie stawiania na Klimale, na Świderskiego, na Góralskiego, na Romańczuka, a później przecież ci piłkarze w odpowiednim momencie robili karierę. Najprawdopodobniej to jest takie powołanie na zachętę, jakby jest taki cały czas sygnał Michał Probierz wysyła, grasz w polskiej ekstraklasie, jesteś obiecującym zawodnikiem, zasługujesz na szansę. Co jakiś czas próbuje nam um, powołać ciekawego zawodnika. Pamiętacie, Czesław Michniewicz y, powołał Łęgowskiego, który przecież trafił do później Salernitany. Jakby w tej reprezentacji nie zadomowił się, no ale to jest kadra, to jest Polska, nie każdy zawodnik jest w stanie się zadomowić. Oczywiście przykro jest, że Bogusz zagrał tylko jedno spotkanie, no i nie dostał kolejnej szansy, ale jeśli dalej tam w Los Angeles będzie zdobywał bramki, to moim zdaniem pozostanie. A Oyedele ma teraz szansę jakby wykorzystać tą gorszą dyspozycję albo i PESEL Romańczuka i również to, że Śliż ostatnio zawodził, więc takiego zawodnika chce Michał Probierz spróbować. Nie jest powiedziane, że on akurat będzie w tych spotkaniach grał. Prędzej spo-, spodziewam się, że Kapustka może zagrać, być, być, być brany pod wagę jako taki zastępca Śliża. No to musiał coś tutaj Michał Probierz w ostatnich spotkaniach kombinować, no bo jeżeli chce grać tak ofensywnie, stawiać właśnie na Urbańskiego, Szymańskiego, Zielińskiego, no to trzeba szukać takiego, takiego następcę Krychowiaka. Pamiętamy, wydawało się, że to Śliż, Piotrowski, Damian Szymański, Romańczuk, że ci piłkarze jakby są do tego stworzeni. Jednak w ostatnim czasie no to selekcjoner powoli zaczął odstawiać Damiana Szymańskiego, Romańczuka. Teraz Śliż wypadł, został Piotrowski. Selekcjoner, jak nie ma zaufania do byłego zawodnika Legii Warszawa, to dalej szuka. A tak jak mówię, Oyedele zaprezentował wysoki poziom, może nie zagrał dużo spotkań, od razu pojawiły się pewnego rodzaju taka krytyka, że no to Kozubal powinien być, no bo gra fenomenalnie w barwach Lecha Poznań, Lechici no, zachwycają nas w tym sezonie polskiej Ekstraklasy, są na pierwszym miejscu, no ale wiadomo, że Kozubal to jest zupełnie inny profil piłkarza od Oyedele, no i moim zdaniem niewykluczone, że właśnie ten piłkarz Lecha w najbliższym czasie może w listopadzie dostanie szansę, no bo przecież Kowalczyk z G K S-u Katowice dostał szansę, zachwycił, tym razem go nie ma. No spokojnie, spokojnie. Mnie może to powołanie zaskoczyło, ale rozumiem, czym się kieruje Michał Probierz. Również rozumiem zdenerwowanie redaktora Mateusza Borka, który w kanale sportowym no, przypominał te czasy, kiedy Piotr Świerczewski rozegrał około sto spotkań w polskiej Ekstraklasie, kiedy Juskowiak, Iwan no, musieli zasłużyć na, na to, na powołanie do reprezentacji, musieli wiele lat grać za granicą, żeby trafić do kadra. Nawet by, bywały takie sytuacje, gdzie tacy piłkarze jak Krygier, Kobylański grali no, masę tych spotkań w Bundeslidze, a i tak selekcjonerzy ich nie, powoł- nie powoływali, ale trzeba wziąć pod uwagę, że to pokazuje, jaka jest ta nasza polska ekstraklasa silna, że zawodnik, który gra sto minut, już może szybko trafić do polskiej reprezentacji. Oczywiście żartuję, polska ekstraklasa wcale tak silna nie jest, tylko to pokazuje, że po prostu jednak jeżeli chodzi o ten futbol międzynarodowy, no to selekcjoner naszej reprezentacji aż nie ma takiego kłopotu bogactwa, no bo zobaczcie, że on przecież cały czas szuka, no stawiał na Śliża, był Romańczuk, był Dziczek, także Struski, um, Kałuziński był, był powoływany, no jest trochę tych pił, piłkarzy, którzy, którzy dostają szansę, ale biorąc pod uwagę te treningi, czy nawet spotkania, w których zagrali ci wymienieni piłkarze, no nie wszyscy grali w spotkaniach, to najwidoczniej po prostu Probierzowi oni nie pasują i on stara się, jak, jak każdy selekcjoner, dalej szukać danych piłkarzy. Także tutaj również warto podkreślić powołanie Ameyawa, czyli za byłego zawodnika Piasta Gliwice. Już ten zawodnik w Gliwicach nas zachwycał, a potem po transferze do Rakowa pod wodzą Papszuna szybko się jakby do tej drużyny zaaklimatyzował w Częstochowie, a biorąc pod uwagę to, co robi trener Papszun, nie zawsze jest to takie łatwe. Pamiętam, że wielu piłkarzy jest wrzucanych do takiej, kolokwialnie mówiąc, zamrażalki i nawet i po pół roku dopiero zaczynają grać, a Michael daje radę od samego początku. Ten zawodnik może grać na skrzydłach.
Po, po tutaj Kamińskiego powrót, no to nie, nie, nie dziwi, no bo wiadomo, Frankowski, Kamiński, Zalewski, Puchacz, no to są piłkarze, którzy będą rywalizować na skrzydłach. No i mamy trzech napastników, czyli Lewandowskiego, Piątka Świderskiego, Buksa kontuzjowany, więc widać, że Michał Probierz nie zdecydował się na większą ilość napadziorów, no bo pierwsza sprawa, Milik nie powrócił do formy, a wśród tych młodych zawodników nie mamy aż takich zastępców Buksy, plus do tego przecież Urbański bywał taki czas, że grał za plecami Lewandowskiego, więc, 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 więc pewnie będziemy stosować ten, ten, te ustawienie Lewandowski z Świderskim albo właśnie Urbański tam z tyłu za Lewym. No i cieszy mnie powrót Kozłowskiego. Może ten piłkarz w lidze tureckiej w barwach Gaziantepsporu nie zachwyca. Wielki talent, którego odkrył Paulo Sousa. No ale ostatnio pamiętamy w tym spotkaniu młodzieżowej reprezentacji zachwycił, nawet zdobył kilka bramek. Michał Probierz był zachwycony, zachwycony postawą byłego zawodnika Pogoni Szczecin i także go powołał. A Kozłowski, no moi drodzy, w tym momencie, biorąc pod uwagę to, że jest w lepszym zdrowiu, co prawda gra w gorszej lidze od Modera, ale przede wszystkim gra, więc, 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 więc Kozłowski, ja mam nadzieję, że po powrocie do kadry będzie grał na takim wysokim poziomie, jaki prezentował za czasów Paulo Sousy. Jakie są wnioski po tych powołaniach Michała Probierza? Widać, że selekcjoner polskiej reprezentacji cały czas szuka, drzwi do tej kadry są otwarte, odmładza tą reprezentację. Jedni zarzucają, że już powinna być stagnacja, że już powinna być jakby ta, te drzwi zamknięte, żeby już tak zgrywać. Z drugiej strony, no jednak, gdy Engel zamknął tą selekcję, to pamiętamy, jak to się skończyło, więc dobrze, że selekcja jest cały czas otwarta. Znów Michał Probierz wysyła taki sygnał do takich piłkarzy jak Ślisz. Nie ma świętych krów. To, że grałeś regularnie, dostawałeś powoływania do reprezentacji, to nie, to nie znaczy, że masz abonament, że jesteś pewny. Rozczarowałeś mnie w tych spotkaniach przeciwko Chorwacji i Szkocji, teraz nie dostajesz powołania. Pokaż mi, że na nie zasługujesz. I takie właśnie powołanie wobec Kapustki, czy także yy, Oyedele. Widzę u Ciebie potencjał, przyjeżdżasz tutaj na kadrę. Jestem pod wrażeniem, Kapustka, że dałeś radę. Czas, wykorzystaj tą szansę. A jak mamy przykład Bogusza, który dostał tą szansę, spalił się, wypadł z tej kadry, no to to jest, tu, tu jest reprezentacja. Tutaj nie wszyscy mają y, dużo minut, dużo szans. Wsiadasz do tego pociągu i albo w nim zostajesz, albo wysiadasz. No tak jest w kadrze, więc, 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 więc Jak widać, cały czas selekcjoner naszej reprezentacji szuka i cały czas jest jakby ten taki sygnał, jeżeli chodzi o tą młodzieżową reprezentację. Pamiętamy, Zalewski zagrał dobrze w reprezentacji młodzieżowej, wrócił do kadry. Teraz jest podobna sytuacja z Kozłowskim. Milik powrócił, ale też można wypaść. Bednarek wypadali, Milik również, ale później właśnie wracali, więc, więc niewykluczone, że Śliż i Bogusz powrócą do tej kadry kiedyś, a Kozubal po prostu niech robi swoje, piłkarz Lecha Poznań, niech dalej gra na wysokim poziomie, prędzej czy później dostanie tę szansę. Zobaczcie, Skrzypczak też zasłużył na powołanie, również Michael Ameyaw, więc, więc, więc jak widzicie, no, selekcjoner polskiej reprezentacji cały czas i sięga po młodszych zawodników, ale także pokazuje, że nawet jak jesteś po kontuzji, a prezentujesz wysoki poziom, to te drzwi są otwarte, no bo pamiętacie, świętej pamięci Franciszek Smuda na przykład nie chciał Mili powoływać, choć właśnie były zawodnik Austrii Wiedeń w barwach Śląska Wrocław zachwycał, no i dziennikarze się domagali, żeby, żeby Milowy dostał powołanie, a Smuda powołał go na takie, na, na takie zgrupowanie jeszcze, które się odbywało w grudniu, kiedy, kiedy tam przyjeżdżali piłkarze z polskiej ligi, kilku z zagranicznej, zagrał Milaj, no i potem został od, odstrzelony. Więc tak, więc tak to wyglądało. No, Franz Smuda nie, nie zrobił tego, co zrobił Paweł Janas, który powołał, który więcej szans dał Frankowskiemu w kadrze i który ratował mu skórę. Więc, więc, więc jak widzicie, Michał Probierz idzie inną drogą w porównaniu do właśnie świętej pamięci Franciszka Smudy. Mnie nie dziwi to, że dalej tutaj trener polskiej reprezentacji szuka i buduje. Co prawda gramy z silnymi rywalami, no ale te spotkania z Chorwacją, z Szkocją nie zachwyciły. Tam mieliśmy błysk Zalewskiego, więc po prostu selekcjoner polskiej reprezentacji dalej szuka w tych takich pozycjach, które go nie, nie, nie zachwyciły. Największą kontrowersją to jest jakby brak Grabary, bo ja jednak bym powoływał zawodnika Wolfsburga, a, a Mrozka bym nie powoływał. No niech, niech ten zawodnik gra w tej młodzieżowej reprezentacji. Tak to widzę. Cieszy, że są nowe twarze, no bo zawsze kibice, szczególnie dziennikarze chcą nowego rozdania, nowych twarzy, zmian. Pamiętamy, kiedy był Glik, Krychowiak, Grosicki, no to, no to wszyscy się domagali nowych twarzy, odmłodzenia. A jak już selekcjoner szuka nowych twarzy, dał wcześniej Boguszowi szansę, był Kowalczyk, teraz pojawił się na kadrze Oyedele, Ameyaw, Skrzypczak, to wtedy jest niezadowolenie, że Kozubala nie ma. Mam nadzieję, że Matty Cash jak wyzdrowieje, to, no to on powróci do, do, do reprezentacji, no bo szkoda byłoby, gdyby taki piłkarz o takim potencjale nie grał w polskiej reprezentacji. Więc powiem Wam szczerze, że Michał Probierz zaskoczył mnie w tym, w tym momencie. Brakuje kolejny raz Grabary. Jeżeli chodzi o taki jakby cieszą mnie powroty Kapustki i Kozłowskiego, to, bo to zawsze przyjemnie, jak dany piłkarz powraca do tej reprezentacji. Pamiętam, jak się cieszyłem, gdy Cezary Kucharski po wielu latach powracał do, do kadry, gdy tego właśnie piłkarza odkurzył Jerzy Engel, czy jak wracał do reprezentacji Marek Koźmiński. Również Jerzy Władysław Engel tego piłkarza po jakimś czasie odkurzył. Takie powroty do reprezentacji po wielu latach cieszą. Czy pamiętacie, również Adam Nawałka tak od, odkopał Milę. Fajnie by było, gdyby Kapustka podążał drogą Sebastiana Mili, jeżeli chodzi o reprezentację. Kontrowersja, no to na pewno niegrający Moder plus Max Oyedele, który na razie no, zagrał tylko sto minut w polskiej Ekstraklasie. Pamiętam takie czasy, kiedy Zbigniew Boniek mówił, że on żadnego Niedzielana nie powoła, piłkarza, który, który w kilku meczach kopnął tą piłkę, a gdy Niedzielan to usłyszał, to, to, to strzelał tak seryjnie, seryjnie, że w końcu ten piłkarz dostał powołanie do reprezentacji. Jestem ciekaw, co wy ogólnie sądzicie o powołaniach Michała Probierza. Czekam na wasze komentarze. Tu spojrzę na mój szpigiel, czy wam o wszystkim opowiedziałem. Cieszy mnie to, że Robert Lewandowski jest cały czas w formie. Co prawda w tym ostatnim spotkaniu z Osasuną Pampeluną jednak ta jego seria tych siedmiu spotkań siedmioma golami została przerwana, ale za to Świder ostatnio zdobył bramkę w weekend. To cieszy. Jeśli podoba się Wam mój materiał, dajcie łapkę do góry. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chodzi o takie mm, sprawy bieżące, to w najbliższym czasie pojawi się materiał o Piotrze Świerczewskim. Dalej będę dla Was tutaj komentował powołania Michała Probierza. Będzie, będą pojawiać się materiały o polskiej reprezentacji. W czwartek wybieram się na spotkanie z Betisem i potem skomentuję dla Was spotkanie Legii, również Jagiellonii. Później tak będzie wyglądał jakby plan transmisji. Szkoda, że Dikembe Mutombo opuścił nasz ten, ten świat, ten legendarny defensor. Pamiętacie, on, on, on potrafił blokować w niesamowitym stylu. Gdy grałem w koszykówkę na Bielanach, czy właśnie na Agrykoli, czy na innych warszawskich boiskach, no to często jak człowiek tak zaczapował Jak się zablokowało przeciwnika, no to zawsze w tamtym czasie mówiło się: o, jak Dikembe Mutombo, ale dałeś czapę jak Dikembe. Tak zwykle osoba, która w defensywie zagrała fenomenalnie, no i zaczapowała, zwykle była nazywana Dikembe Mutombo, czyli byłym zawodnikiem Philadelphia seventy-sixer. Pamiętamy, jak razem z Allanem Iversonem był blisko, znaczy blisko, no rywalizował z Lakersami o mistrzowski tytuł, ale Kobe i Shaq byli lepsi. Moi drodzy, niewykluczone, że także pojawi się materiał, w którym będę wspominał tego legendarnego zawodnika. Pamiętajcie o tym, aby oglądać moje archiwalne odcinki, no bo zapraszam także do tych koszykarskich. Jeżeli tego odcinka z Shaqiem nie oglądaliście, to koniecznie zobaczcie. Do zobaczenia wkrótce u mnie na kanale. Hej!